Hej, cześć, siemano. Dzisiaj gramy rozgrywkę rankingową, bo ostatnio mi ktoś zarzucił, że ja tam, wiecie,
I know what they
mam za low level, znaczy za low level, niski po prostu, niski poziom jest na tych moich filmikach. No, żeby mnie tylko tutaj nie przyrąbali. Dobra, dobra, róbcie tego golema szybko. Oni będą chcieli go zesmajtować. Smajtuj go, gościu.
Indulge me.
Dobra, wziął go WW. Myślałem, że ten Gragas weźmie, ale na szczęście nie. Muszę sobie odhaczyć tylko tutaj. Miałem włączoną na inną postać.
Shall we?
Teraz mogę się już... No. Teraz już może być ok. Czyli co, dzisiaj gramy sobie Ahri.
Tell me a secret.
No i Ahri jest bardzo w porządku postacią. Co za gnój. Na szczęście sobie poszedłem ze flaszką.
Indulge.
A flaszka zawsze dobra jest. Many na razie... Nie wiem, nie wiem, no na razie czekamy, na razie.
Don't
Na razie nic mu nie zrobimy.
I know what they
Teraz czekamy. Można go niby połkować. Ale ja na razie chyba nie chcę.
How tempting.
Znaczy nie chcę fikać sobie do niego. Aha. Co on ma, resy, czy jak? Aha, on ma 40, dobra.
Don't hold
On chyba ma flat, z tego co widzę. Te rezisty.
They're my
My niby możemy go połkować, więc to jest... Okej. Można go w sumie przyjebać teraz. Warwick idzie już do nas. Więc za chwilę jakiegoś, mam nadzieję, place'a zrobimy tutaj. Wezmę sobie teraz Charma. Gdyby ten Warwick... O! Master już przyszedł.
Don't you trust me?
Poczekamy jeszcze trochę. Za chwilę powinien już być do zabicia.
Shall we?
Oj, i widzicie? Puściłem teraz te kuleczki, a to tak naprawdę ten, nic nie sfarmiłem. Na topie mamy w ogóle, znaczy mamy.
I know what they deserve.
O. Kurde, teraz bym poszedł na Ignite'a i na jedno Q. Ale on się cofa chyba.
How tempting.
Więc ja raczej tutaj nic nie zrobię. Oczywiście nic poza tym, że się cofnę.
Playtime's over.
Jeszcze sobie sfarmię jednego. I się mogę cofnąć. Mam nadzieję, że mi teraz... Dobra, Master jest na bocie. I teraz już czy będzie pierwszy... Czy będzie first blood? Raczej nie. Mam nadzieję, że ta Vayne zdoła walić tego Mastera, jednak nie. I widzicie, właśnie, to jest... Dwa flesze poleciały, a tak naprawdę to jest... Dobra, idziemy z dwoma Doranami.
Don't hold back.
<clears throat> Na razie. I przynajmniej jest good job dla nich. Jakoś sobie radzą. Ten Warwick teraz próbuje. Mam nadzieję, że teraz się by udało, bo on już za daleko ten Shen się posunął i teraz ładnie WW. O, chyba flesza użyje, dokładnie. Jak stoimy z farmą? Ja mam 18, 28, o, ładnie mi odstawia. No ale to już... Nie wiem, nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy. Ja na razie tutaj podefuję. O tych ostatnich LCS-ów w ogóle każdy Gragasem teraz gra, więc... <laughs> Więc to jest, wiecie, no to jest taka... Więc to jest taka robota z tymi Gragasami. No dobra, dostał bułę. Nie, muszę sobie... Znaczy, bo poza tym też Ahri dawno nie grałem, o.
They've exhausted their use.
Niby mam już szósty level. Nie wiem, czy ja chcę go w ogóle połkować, czy kurde zabić go. To jest taka z nim robota trochę.
No one will stand in my way.
No, a coś Gragas ci nie wyszło.
I know what they deserve.
Oj, Gragas.
How tempting.
Nie, dobra, to na razie go oleję. O, ja nie wierzę, że mi tak nie wyszedł ten. A użyję sobie ulti. Co mi tam? Lepiej flesza sobie zostawię. Na razie sobie wezmę.
Don't hold back.
Nie, dobra, nie bijemy się, mam za mało HP.
O Boże, i widzicie, niepotrzebnie teraz... <laughs> No teraz to było takie. Trochę za nerwowe. Czekajcie, sobie wezmę teraz... O. Ja jeszcze wezmę sobie 3 poty.
Shall we?
No i gitara jest. <clears throat> Na razie jest 3-1. Raz się za bardzo posunąłem, no ale myślę, że jest ok. Ten Gragas cały czas wygrywa ze mną tą farmą. O, teraz co? Counter Jungla, tak? Ta Vayne trochę nie pomyślała. Mogłaby w sumie iść tutaj na tego.
Don't you trust me?
Dobra, sfarmimy sobie. O! Co on ma kupione w ogóle? Ładnie, Vayne. Fiduj się. A, co za szmata gruba.
Tempting.
Grubas, grubas, grubas. Zobaczcie, co on kupił w ogóle. Chyba się nas boi.
Let's have some real fun.
Przynajmniej sobie sfarmiłem tego jednego. Znaczy, my go możemy niby połkować, o, taka jest prawda. Nie, my się tutaj na razie z nim nie bijemy. My się z nim nie bijemy. Bo on by nas zabił. Wiedziałem. Nie, dobra, na razie przedefujemy trochę. Poproszę o asystę tego, dobra, Warwicka. On mi tu przyjdzie, go zgankuje, mam nadzieję, że ma ulti, ma.
Fire.
Więc mi go przywali. Aha, on tam ma ward, nie?
Indulge.
Warda ma. Kiepska farma, no kiepska farma, no co tutaj będę mówił. No zwarduję sobie chyba.
Shall we?
Czekajcie, ja bym poszedł sobie na ich blue w sumie. A Nasus nasz się wrócił.
Don't hold back.
Ja bym mógł składać, jakby nie było to samo co on. O, Ignite nie poszedł. Nie poszedł Ignite. No i dobrze.
Don't hold back.
No i to jest trochę bez sensu. I to jest trochę bez sensu.
I to sobie też to zrobię. Jak to się teraz nazywało, tak?
Shall we?
A, to się nazywało... A, dobra, Unholy, dobra, tak, to jest coś takiego.
In
Zrobiłem teraz, on już ma 2 kile. A ja tylko jeden. Jeszcze z farmą najlepiej stoi, ale dobrze, że ta Vayne jest.
They're mine now. I know what they desire.
Podziękujemy.
Don't you trust me?
Te czarmy mi nie idą.
How tempting.
To jest trochę lipa.
Don't look back.
Ło.
Don't you trust me? How tempting.
Czy ja bym go teraz zabił? Oto jest pytanie. On teraz się napił tej swojej beczułki.
I know what they desire.
O, zajebiście.
Tell me a secret.
Too late for mercy.
No i to była dobra akcja. Takie akcje się właśnie robi i między innymi takie akcje, kurde, robią gambici. No i przez to jakby nie było, wygrywają, nie?
Don't hold back.
Więc to jest dobre. Dobra, jakby co nie było, dobra, ja idę tam. Spróbujemy rzucić czarma na tego.
No one will stand in my way.
Oj, ta Vayne by tu przyszła, byłoby fajnie. Tutaj raczej nam nie powinni, oni tu nawet warda chyba nie mają.
Playtime's over.
Dobra, smajtuj go tam WW. Bardzo ładnie. O, ja mogłem sobie wziąć, ale nieważne. O Jezus.
Don't you
Co jest?
Don't you trust me?
Dobrze, lecimy za nią. Kurde, ładnie ją zjechałem. Znaczy jego.
Tell me a secret.
Idę jeszcze sobie na tego mida. <clears throat> Żeby sfarmić teraz. Oni teraz już w ogóle ich morale są tak jakby w ogóle osłabione, no to jest...
Some real fun.
<laughs> To jest chyba normalne. Jeżeli im wiecie, że przegrywają, no i...
Too late for mercy.
Znaczy niech on się cieszy, że on tak naprawdę... Ignite nie poleciał i tak by go nie zabiło chyba. Kupię sobie to. To sobie kupię. Teraz też to kupię. I że ten Warwick go dowali, raczej nie. Ale może. Niestety ten Nasus trochę zaspał teraz. Ale to nic, ale to nic.
Shall we?
Flaszkę sobie zostawię jeszcze, żeby na chwilę była. Jeszcze w sumie mi się teraz przyda na razie. <clears throat>
I know what they
No i to jest dobre. No i w grupie siła, w teamie moc. Bardzo fajnie. Teraz o ten master od nich jest taki jakiś useless, mi się wydaje.
How tempting.
Ale co prawda, to prawda, że
They've exhausted their use.
Że tutaj jakby nie było. O ładnie, ten Gragas niby jest mocny, ale czekajcie, bo... Ale dobrze, że ten Nasus trochę go składa.
Well,
Ja bym na ulcie go... Ja zrobiłem damage, nie? Niech oni go dowalą. Czy będziemy dive'ować?
don't you trust me?
Ja bym tam się wbił w nich, nie?
Let's have some real fun.
No i widzicie? O!
Tell me a secret.
Czekajcie, może spróbuję wykonać pewnego place'a. Może place'a związanego z takim czekaniem. Bo gdybym miał flasha...
They're mine now.
Nie, to jest trochę bez sensu. No. To było niedobre. Dobra, Master dopiero 2 kile miał. Kupię sobie teraz to. Może potem jeszcze jakiegoś resa złożę na niego. Resa albo od razu Zonię. O! Napisałem już good job. No ale to było pewne, że go zabiję. Nice. No, nasza Vayne ładnie klepie. O, ale się zebrali, bo to są w ogóle premade na tym bocie. I to ładnie im poszło. Zobaczymy jeszcze, jak tam. Ten Master mają na jedno Q. Czy nie ma jakiegoś odepchnięcia? Chyba nie.
I know what to play with that.
Nie wiem, ja teraz na razie... No dobra, dobra, lecę już tam.
Playtime's over.
Wziąłem sobie blue. Czy ja mam teraz iść na tego bota? Raczej nie, zostanę sobie na razie tutaj. To do dupy teraz.
In time.
Czekajcie, bo to na tym bocie... Aha, dobra. O, kto to jest Gragas? O, tutaj jest tam. Dużo ich tam jest.
How Tempting.
I ja mam blue, kto chce? Teraz mogę sobie spamować Aj, z polami.
Indulge me.
Jeszcze sobie użyję. Aj. Nie udało się, jaka lipa. Tu od nich... Aha, tu ode mnie wardzik jeszcze tam został. Nie podleczyło mnie to za dużo. Ale ważne, że mamy... O.
I know what they desire.
Nie, no i co oni odwalają? Może przynajmniej to zdefuję.
Shall we?
Dobra, przynajmniej tam ta Vayne robi backdoora. Jakby nie było. Nasus też ładnie stakuje sobie te Q.
Me? No one will stand in my way.
Dobra, nie podbieram już farmy. Co nie zmienia faktu, że chciałbym się jeszcze podhealać.
Don't hold back.
Co to kurwa było?
Time.
No i czarma miał.
Shall we?
Ładnie było, o kurde.
Oh, don't you trust me? How tempting.
Nie, dobre to było. Dobra, dobra. Niech już się tak nie podniecają dzieci. Bo się zesrają za chwilę.
Indulge me.
No kurwa. Nie, dobra.
Chyba sobie tak to kupię.
I know what they desire.
O Boże. Genialny bot. Co oni odwalają w ogóle? To jest masakra. Zajebiście.
Indeed.
O Boże, miska. Dobra, nice. 0,6, ale mi przypuszczała turetę. No i co? Ile mam teraz farmy? 104.
I know what they desire.
No opuściłem się w farmie, opuściłem się w farmie.
Don't you trust me?
To mocno się opuściłem. No bez kitu. A ja sobie
Shall we?
pusznę myk. O Jezu, ale on jeden mnie dostał.
They're mine now.
A mi nic nie zrobił nawet. O Boże.
Don't hold back.
Pójdę na tego topa, zniszczymy sobie tam turetę.
Let's have some real fun.
No i ładnie. O, Gragas.
How tempting.
Zajebiście, bierzemy sobie kolejnego tureta.
Playtime's over.
Fajna gra, bezstresowa w ogóle, kurde.
Tell me a secret.
No gnój. No gnój.
It's too late for mercy.
Debilu, oni nawet nie widzą chyba, że my tutaj ich pierzemy.
Don't hold back. How tempting.
Gnój. Boże, Warwick. Szmata z niego. Dobra, jest Zonia. Hourglass.
No to weź co? Dobrze, dobrze, kończcie to, kończcie to. No. No jakoś uszy bolą od tych sławek dzisiaj, nie wiem czemu.
Indulge.
No bo za głośno słucham, nie wiem, kurde. <clears throat> Kto u nich jest awka?
Shall we?
Niska? O Boże, ale nie dostali luje. No. Na jedno Q by zszedł. No dobra, Zonia. Załóżmy, że pomogę rozwalić tutaj trochę
They've exhausted their use.
tego inhiba.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Przegnój ze mnie.
Too late for mercy.
Dobrze im tak. Myślę, że to była dobra gra. No, tutaj ja byłem ProGosu, nie? I trzymajcie się, hejo.